Wdzięczni. Za miłość, za pasję i za poświęcenie, z jakim prowadziłaś każde zajęcia. Bardzo cię kocham.
Ja ciebie też. Dziękuję, Antonio.
Tak naprawdę wszyscy zawsze docenialiśmy to, co robisz.
Gregorio.
Chociaż masz tam swoje wady.
Gregorio, chociaż raz. Przepraszam.
Ale ja mówię prosto z serca.
Posłuchaj. To, co nam dałaś, nam wszystkim, będziemy na zawsze nosić w sobie. Będziemy za tobą bardzo, bardzo, bardzo tęsknić. Będę strasznie tęsknić.
Ja też. Ja też.
A, e, pamiętaj, że jesteś najlepszą przyjaciółką e, na, na świecie i że, że bardzo cię kocham. I że będę potwornie tęsknić.
Ja za tobą też. Moja ukochana siostrzenica.
Jestem taka szczęśliwa, że cię spotkałam, Angie. I wszyscy jesteśmy z ciebie bardzo dumni. I podziwiam to, że masz odwagę podążać za swoim szczęściem. Jesteś bardzo dzielna. Kocham cię.
Ja ciebie też. Dziękuję, dziękuję, bardzo dziękuję. Wyjeżdżam szczęśliwa. To więcej niż radość, niż wdzięczność i jedyne, czego potrzebowałam, żeby rozpocząć ten nowy etap tak daleko od was, to ta wasza miłość tak ogromna i tak szczera, że wystarczy mi jej na cały pobyt we Francji. Uwielbiam was, będę za wami bardzo tęsknić. No, przytulcie mnie!